Cześć, z tej strony Karol Bocian. Ostatnio opowiadałem Ci o tym, żeby ustawiać różne deadline'y dla wykonania różnych rzeczy, abyśmy wiedzieli, kiedy mamy coś dowieść, kiedy mamy coś osiągnąć, żebyśmy wiedzieli, czy kogoś należy poganiać, czy należy być smutnym itd., itd. Druga rzecz istotna z tego wszystkiego jest też budżet, który chcemy wydać, przeznaczyć na daną rzecz. I to sprawia też, że ucinamy sobie różne takie dywagacje. O, tu jeszcze było fajnie zrobić coś takiego, tu może coś dodamy, tutaj coś zmienimy, bo to po prostu mamy już wiadomo, że w budżecie to jest lub nie jest. Jeżeli jest w budżecie, no to oczywiście, że robimy. A jeżeli nie jest w budżecie, to zrobimy przy dodatkowej jakiejś płatności, przy zwiększeniu budżetu, albo zdecydujemy, że jednak nie robimy, że to nie jest dla nas opłacalne. Po prostu będziemy mieli taką analizę, czy warto jest przeznaczyć dodatkowy budżet na jakąś daną rzecz. Więc moim zdaniem bardzo fajnie jest, kiedy umawiamy się na jakiś właśnie zakres też. Robimy to i to w takim takim budżecie i wtedy nie dochodzą nam nowe zadania, a jeżeli dochodzą, no to one są przemyślane na pewno, bo będą potrzebowały tego, aby taki budżet był zwiększony. To wszystko, co chciałem Ci dzisiaj powiedzieć. Bardzo zapraszam Cię do kolejnych moich materiałów oraz do subskrybowania tego kanału. Cześć!
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!